Istnieje coś głęboko tajemniczego w sposobie, w jaki pewne słowa wciąż rozbrzmiewają w naszym umyśle. Nieważne, ile upłynie czasu, są zdania, które usłyszeliśmy tylko raz, a mimo to wciąż żyją w nas, jakby zakorzeniły się w głębi naszej duszy. Carl Jung, wielki szwajcarski myśliciel, który zanurzył się w mroczne wody nieświadomości, mawiał, że słowa mają duszę, a gdy wypowiedziane są z prawdą, poruszają drzemiące archetypy. Wierzył, że istnieją symbole, które aktywują głębokie emocje, pradawne pragnienia i wspomnienia, których nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, że w nas tkwią. A wśród tych symboli są właśnie słowa. Wyobraź sobie teraz, co by było, gdybyś mogła wypowiedzieć tylko 4 słowa zdolne obudzić w mężczyźnie poczucie więzi z tobą w sposób, którego sam nie potrafi pojąć. Słowa, które nie brzmią manipulacyjnie, nie są krzykiem ani obietnicą, lecz niosą tak intymną, tak prawdziwą treść, że jego umysł nie potrafi ich zignorować. Czy kiedykolwiek czułaś, że niektórzy ludzie potrafią pozostać w twojej głowie, nawet gdy ich nie ma obok? Czy zastanawiałaś się, dlaczego pewne gesty, zdania czy spojrzenia zostają w pamięci, podczas gdy inne rozpływają się jak dym? Dzieje się tak, ponieważ nasz świadomy umysł to tylko mała wyspa na oceanie znacznie głębszym nieświadomości. I Jung nauczył nas, że to właśnie na tym symbolicznym morzu mieszka prawdziwe pragnienie. To nie to, co wypowiedziane jest z logiką, pozostawia ślad, lecz to, co aktywuje coś w nas, coś, co rozpoznajemy, choć nie rozumiemy, jakby już było tam, zanim się wydarzyło. W tym wideo odkryjemy 4 potężne słowa. Nie są to jednak słowa magiczne. Są prawdziwe, proste. I właśnie dlatego niebezpiecznie skuteczne, bo poruszają archetypy, które każdy mężczyzna w sobie nosi. Bohatera, żywiciela, obrońcę, odkrywcę, człowieka, który pragnie być dostrzeżony. I kochany nie za maskę, którą nosi, lecz za duszę, którą skrywa. Te 4 słowa mają moc sprawić, że będzie myślał o tobie przez cały dzień. Nie dlatego, że wypowiesz je w sposób uwodzicielski czy wyreżyserowany, lecz dlatego, że słysząc je odnajdzie w sobie ciebie. Przygotuj się, by odkryć, co się dzieje, gdy język dotyka niewidzialnego. Gdy czasownik nie tylko opisuje, lecz budzi. Słowo 1. Ufam. Istnieją słowa, które uspokajają, inne ranią, niektóre znikają zaraz po wypowiedzeniu, ale jest takie, które pozostaje, jak ziarno, które powoli kiełkuje w sercu mężczyzny. To słowo to ufam. Wypowiedziane z prawdą nie jest tylko stwierdzeniem. To cicha ofiara szacunku. To jak otwarcie drzwi świątyni i, nie żądając nic w zamian, pozwolenie mu wejść, bez masek, bez zbroi.
Carl Jung nauczył nas, że każdy człowiek nosi w sobie wewnętrzny obraz samego siebie, który nazwał self. To self jest centrum naszej istoty, tym, czym jesteśmy w istocie, ale też tym, czym możemy się stać. Zaufanie, gdy zostaje przyjęte, nie tylko potwierdza to, kim jesteśmy dzisiaj. Budzi w nas pragnienie, by być więcej. Pomyśl teraz, ilu mężczyzn spędza życie na próbach udowodnienia czegoś, próbach bycia silnym, niezwyciężonym, opanowanym. Częściowo dlatego, że wymaga tego od nich społeczeństwo, ale w większej mierze dlatego, że nigdy nie poczuli się naprawdę dostrzeżeni. Nikt im nigdy nie powiedział, widzę mężczyznę kryjącego się za tym przedstawieniem i mimo to ufam ci. Gdy mówisz to mężczyźnie, nie karmisz tylko jego ego. Nawadniasz jego duszę. Aktywujesz nieświadomie jeden z najsilniejszych archetypów nieświadomości męskiej – obrońcę. Ten archetyp to nie brutalny czy zaborczy mężczyzna. To ten, który czuje odpowiedzialność. Ten, który wie, że ma swoje miejsce w czyimś życiu, nie z obowiązku, lecz z powołania. Chce chronić nie tylko ciało kobiety, ale jej świat, jej spokój, jej marzenia. A kiedy poczuje, że ktoś mu ufa, staje się godny tego zaufania. Bo zaufanie to jak lustro, które mówi: możesz stać się wszystkim, czym jeszcze nie jesteś, a ja będę tutaj. Ale jest tu jeszcze coś głębszego. Zaufanie to także akt poddania się. A to poddanie ma magnetyczną moc. Jung często mówił o napięciu między męskim i żeńskim w każdej ludzkiej psychice. W umyśle mężczyzny istnieje nieświadomy obraz żeńskości, tak zwany anima. Gdy spotyka kobietę, która ofiarowuje mu prawdziwe zaufanie, coś z tego wewnętrznego obrazu w nim się w niej odbija. Jakby bez słów mówił: ona jest tym, czego mi brakuje. Ona jest pokojem, którego sam nie potrafię osiągnąć. Ona jest miejscem, gdzie mogę odpocząć bez poczucia słabości. I nic nie jest potężniejsze niż świadomość, że można odpocząć, bez lęku przed osądem. Prawdziwe zaufanie tworzy więź wykraczającą poza logikę. On może nie być w stanie tego wyjaśnić, może nie znaleźć słów, ale będzie o tobie myślał. Będzie pamiętał, jak patrzyłaś mu w oczy i mimo wszystkiego, co mogło być wadą, powiedziałaś: ufam. Będzie o tym myślał, gdy będzie sam, gdy stanie przed wyzwaniem, gdy będzie musiał zdecydować między podążaniem za strachem a odwagą, ale trzeba tu zachować ostrożność, bo zaufanie to nie naiwność, nie ślepa wiara, nie uległość, to przysięga, dar, świadomy wybór. I właśnie dlatego jest tak rzadkie i tak potężne. Chcesz zaznaczyć mężczyznę na zawsze?
Zaufaj mu w chwili, gdy najbardziej wątpi w siebie, gdy upadnie się, potknie lub pokaże swoją niedoskonałość. Jeśli w tej chwili zamiast oceny znajdzie w twoich oczach zaufanie, nigdy cię nie zapomni. Jung mówił, spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli zachodzi reakcja, obie przemieniają się. Zaufanie jest niewidzialnym katalizatorem, który przemienia, czyni go lepszym mężczyzną i czyni ciebie niezapomnianą. Słowo 2. Podziwiam. Człowiek nie pragnie jedynie być kochanym, pragnie być podziwianym. Bo miłość bez podziwu może wydawać się rutyną, letnią czułością. Podziw jest inny, niesie ze sobą szacunek, uznanie, milczącą cześć. To jak blask w oczach, który mówi: widzę cię i to, co widzę, jest godne. Carl Jung mawiał, że w każdym mężczyźnie istnieje napięcie między tym, kim jest, a tym, kim pragnie być. To napięcie jest jednocześnie siłą napędową i zmorą. Mężczyzna często żyje z poczuciem, że jeszcze nie dotarł tam, gdzie chciał, jeszcze nie udowodnił swojej wartości. Jeszcze nie stał się tym, kim mógłby być. I pośród tej milczącej wędrówki, gdy kobieta z prawdą mówi „podziwiam cię”, ofiarowuje coś niezwykle cennego. Nie pochwałę, lecz autentyczne uznanie. Potwierdza jego rozwój jako człowieka mimo wszystkich wad. I to rozpala w nim coś, czego niewiele doświadczeń potrafi dotknąć. Pragnienie, by być jeszcze bardziej godnym tego podziwu. W tym momencie w nieświadomości aktywuje się archetyp bohatera. Ale nie bohatera z fantazji czy błyszczącej zbroi. Prawdziwy bohater to ten, który się podnosi, nawet zraniony, który dalej idzie mimo lęku, który dźwiga ciężar dnia, rachunków, oczekiwań, zmęczenia, a mimo to nie ustaje. To ten mężczyzna, którego świat często ignoruje. Ale gdy usłyszy „podziwiam cię”, poczuje, że wszystko miało sens. To słowo wypowiedziane z szczerością ma niemal alchemiczną moc. Przemienia niepewność w sens, znużenie w godność, a co najważniejsze, łączy bez wymuszania czegokolwiek. Bo prawdziwy podziw nie wynika z potrzeby, lecz z kontemplacji. Ale ważne, by powiedzieć „podziwiam cię” ma moc tylko, gdy wyłania się z uważnego spojrzenia. To nie puste ozdobniki czy gotowa formułka. Musi on poczuć, że dostrzegasz to, co niewielu zauważa. Może sposób, w jaki opiekuje się innymi. Sposób, w jaki radzi sobie z frustracjami. Milcząca odwaga, by pozostać integralnym, nawet gdy nikt nie patrzy. Podziwiać to nie idealizować. To dostrzegać wielkość w codzienności. To widzieć prawdziwego mężczyznę i mimo to odnajdywać piękno w jego walce. Jest w tym geście coś jeszcze głębszego.
Gdy podziwiasz mężczyznę, budzisz w nim pragnienie, by się przekroczyć. Nie dlatego, że tego żądasz, lecz dlatego, że on chce być godny twoich oczu. Taka jest siła podziwu, inspiruje, nie naciska, wznosi, nie porównuje. Nie żąda zmian, lecz sprawia, że pragnie zmieniać się z własnej woli. Jung mówił o ważności relacji jako luster duszy. Powiedział, że nikt nie staje się świadomy bez bólu i że drugi człowiek często ukazuje nam to, czego sami nie dostrzegamy. Kiedy podziwiasz kogoś, odsłaniasz mu kawałek swojego blasku, który być może był ukryty, i to zostaje w jego umyśle przez cały dzień. Może nic nie powie, może zareaguje nieśmiałym uśmiechem, ale wieczorem, kładąc się spać, przypomni sobie, powiedziała, że mnie podziwia. I w tej chwili samotnej refleksji znów spotka się ze sobą. Podziwiać to kochać bez głośnych słów. To mówić, jesteś wartościowy. A w świecie, gdzie wielu mężczyzn czuje się zbędnych, niewidzialnych, niewystarczających, to słowo staje się złotem. Nie lekceważ jego mocy. Słowo 3. Rozumiem. Niewiele słów potrafi rozbroić mężczyznę od wewnątrz tak, jak one się rozumiem. Nie rozumiem w sensie logicznym, jak ten, kto tylko pojmuje wypowiedziane słowa, lecz rozumiem w głębszym sensie. Jak ten, kto dostrzega więcej niż powierzchnia, więcej niż gest, więcej niż milczenie. Jak ten, kto nawet nie zgadzając się, potrafi poczuć ból, konflikt czy ukryty powód za czyimś działaniem. To jest rodzaj zrozumienia, które leczy, nie tylko toleruje. Carl Jung mówił, że to, czego nie stawiamy czoła w sobie, znajdziemy jako przeznaczenie. Co to oznacza w kontekście mężczyzny? Oznacza to, że wiele męskich zachowań, chłód, wycofanie, duma, złość, nie jest potworem, lecz obroną. Emocjonalnymi tarczami wzniesionymi wobec świata, w którym od najmłodszych lat uczono go, że okazywanie słabości to ryzyko, że odczuwanie to słabość, że płacz to śmieszność, że chwila wahania to utrata szacunku, więc zamyka się. Hartuje się, tworzy personę, silną, racjonalną, nieprzeniknioną. Ale w środku dalej żyje chłopiec, mężczyzna w fazie dojrzewania, istota ludzka, która chciałaby choć raz w życiu zostać zrozumiana bez osądzania. I właśnie w tym momencie słowo rozumiem staje się balsamem. Gdy wypowiadasz je z obecnością, nie po to, by zakończyć rozmowę, lecz by otworzyć przestrzeń, ofiarowujesz coś, czego mężczyzna rzadko doświadcza – przyjęcie. A czym jest przyjęcie, jeśli nie dojrzalszą formą miłości?
Słysząc rozumiem, pozwala mu się zdjąć zbroję. Nie musi już walczyć, by udowodnić, że ma rację. Czuje, że może być przez chwilę wrażliwy, nie obawiając się utraty męskości. I w tym momencie dzieje się coś głęboko istotnego. W nieświadomości aktywuje się archetyp rannego uzdrowiciela, inspirowany postacią Chirona, centaura z mitologii greckiej, którym Jung się fascynował, symbolem tego, kto leczy innych przez własny ból. Gdy mężczyzna czuje, że ktoś go rozumie w jego cierpieniu, przestaje je przenosić na innych. Nie musi już krzyczeć, uciekać czy atakować. Zaczyna się uzdrawiać. I wiesz, jaki jest efekt? Stajesz się jego emocjonalnym portem bezpiecznym, bez konieczności przymuszania. Nie dlatego, że akceptujesz wszystko czy pobłażasz, lecz dlatego, że mówisz z serca: rozumiem, przez co przechodzisz. Rozumiem, że za tym kryje się historia. I to dla mężczyzny znaczy więcej niż 1000 pochwał, bo proszę zobacz. Może być pożądany przez wielu, chwalony przez innych, oklaskiwany publicznie, ale bycie prawdziwie zrozumianym to rzadkość. I gdy się zdarza, zostaje na zawsze. Zrozumiała moje milczenie. Zrozumiała moją nieobecność. Zrozumiała, że nie jestem tylko tym, co pokazuję, ale także tym, co skrywam. Tak myśli on. I dlatego wraca, bo tam, gdzie jest zrozumienie, jest wytchnienie. A tam, gdzie jest wytchnienie, rodzi się przywiązanie emocjonalne. A tam, gdzie jest przywiązanie emocjonalne, pojawia się pamięć. Stała, natarczywa, żywa. Jung powiedział, że poznanie własnej ciemności to najlepszy sposób, by radzić sobie z ciemnością innych. Gdy rozumiesz mężczyznę, nie próbując go naprawiać, pomagasz mu spojrzeć na siebie z mniejszym lękiem. A on będzie o tobie myślał. Będzie pamiętał ton twojego głosu. Moment, w którym zamiast reagować, wybrałaś powiedzieć: rozumiem. To słowo wypowiedziane z miłością nie jest słabe. Jest rewolucyjne. Słowo 4. Wybieram. Spośród wszystkich słów, które można powiedzieć mężczyźnie, być może żadne nie jest tak ostateczne jak to wybieram. Bo w głębi duszy każdy człowiek pragnie być wybrany. Nie z potrzeby, nie z wygody, nie z braku opcji, lecz z decyzji, z obecności, z świadomości. Gdy kobieta patrzy na mężczyznę i mówi łagodnie, lecz stanowczo: wybieram ciebie, robi coś więcej niż tylko deklaruje, potwierdza wartość. Mówi: mam wolność i mimo to wybieram ciebie. Carl Jung mawiał, że tylko to, co uświadomione, ma moc przemiany. Prawdziwy wybór rodzi się z pełnej świadomości, nie jest impulsem, nie jest przywiązaniem, nie jest pustką. To wiedza, co widzisz, to uznanie cieni, wad, ograniczeń i mimo to decyzja, by zostać gałą, i to dla nieświadomości męskiej jest jak kotwica.
Bo współczesny świat kręci się wokół wyrzucania. Wszystko jest wymienne. Nic nie zdaje się trwać. Wielu mężczyzn żyje z cichym lękiem, że są tylko kolejną próbą, kolejnym etapem, kolejną chwilą, która wkrótce zostanie zapomniana. Gdy więc ktoś ich wybiera, czystym spojrzeniem, spokojnym sercem, całą duszą, czują coś rzadkiego – przynależność. Słowo „wybieram” aktywuje archetyp wewnętrznego króla. Król to nie ten, który panuje, lecz ten, który podtrzymuje. Król reprezentuje porządek, kierunek, święty obowiązek ochrony tego, co mu powierzono. I każdy mężczyzna gdzieś w głębi nieświadomości pragnie poczuć, że jego obecność ma znaczenie. Gdy wybierasz go i dajesz mu o tym znać, wyprowadzasz go z szarej strefy wątpliwości. Przerywasz wewnętrzny głos, który pyta, czy tu jest z litości, z przyzwyczajenia, ze strachu przed samotnością? I odpowiadasz jednym słowem: nie, wybieram ciebie. Ale wybór tutaj nie oznacza poddaństwa. Wręcz przeciwnie. Wybierać może tylko ten, kto jest wolny. I w tym tkwi piękno. On dostrzega, że jesteś kobietą pełną, niezależną, zdolną iść sama. Ale mimo to idziesz u jego boku. Ten wybór nie więzi, wyzwala. Bo gdy ktoś cię wybiera z wolnej woli, bez nacisku, bez szantażu, bez manipulacji, to nie rodzi lęku, tworzy spokój, zakorzenia, tworzy prawdziwą więź. I co więcej, powtarzany wybór przez czas, nawet po kryzysach, konfliktach, dystansie czy milczeniu, ma wartość nieocenioną. Bo nie zależy od faz, przekracza chwilę. Mówi: widzę cię oczami człowieka, a mimo to wybieram zostać. To rozbraja ego. To rozpuszcza niepewności. To ustanawia coś niemal świętego. Oczywiście wszystko to działa tylko, gdy jest prawdziwe. Wybór to nie strategia, by zostać zapamiętanym. To oddanie, które rodzi się z dojrzałego miejsca. I właśnie dlatego działa. Jung mawiał, że znaleźć duszę drugiego to jak znaleźć własną duszę w lustrze. Gdy wybierasz kogoś, z prawdą stajesz się tym lustrem. Pokazujesz mu, że jest w nim coś, co zasługuje na twój czas, troskę, nieustające spojrzenie. I on to czuje. Nawet jeśli nie potrafi tego nazwać, może spędzić dzień zajęty, rozkojarzony, próbując udawać odpornym, ale to zdanie rezonuje w nim jak echo. Wybrała mnie. I ta myśl jest niezapomniana. Na koniec to, co sprawia, że ktoś pozostaje w naszej pamięci, to nie wielkie gesty ani wyreżyserowane słowa, lecz te, które trafiają głęboko.
I rezonują w milczeniu duszy. Ufam, podziwiam, rozumiem, wybieram. Cztery proste słowa. Ale wypowiedziane z prawdą stają się mostami między dwoma światami. Poruszają archetypy istniejące od tysięcy lat. Budzą w każdym mężczyźnie śpiącego wojownika, obrońcę, bohatera i króla. I właśnie dlatego myśli o tobie, nie jak o chwilowej rozrywce, lecz jak o odbiciu samego siebie. Carl Jung nauczył nas, że język to znacznie więcej niż komunikacja. To objawienie. Każde słowo wypowiedziane z intencją staje się symbolem, a symbole w niewidzialnym świecie nieświadomości nie umierają. Pozostają, fermentują, przemieniają się w myśli, obrazy, odczucia, a czasem w tęsknotę. Dlatego jeśli istnieje sekret, jak stać się niezapomnianym, może nie leży on w wyglądzie ani w wysiłku, lecz w świadomości, z jaką się komunikujesz, w wewnętrznym miejscu, z którego pochodzą twoje słowa. Jeśli płyną z potrzeby, są lekkie i przemijające. Jeśli płyną z obecności, są wieczne. Teraz zapraszam cię do spojrzenia w głąb i zadania sobie pytania. Czy używasz słów, a jak narzędzi, czy jak mostów? Czy mówisz, by zostać usłyszaną, czy by zostać odczutą? Czy mówisz to, czego oczekuje świat, czy to, co naprawdę chce wyrazić twoja dusza? Jeśli te refleksje dotknęły cię w jakiś sposób, zostaw w komentarzu. Które z tych czterech słów najbardziej rezonuje z twoją historią? Twój komentarz może zaświecić iskrę w czyimś sercu. Jeżeli ten materiał miał dla ciebie sens, polub wideo, udostępnij je komuś wyjątkowemu i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej przekazów takich jak ten, refleksji, które nie tylko informują, ale i przemieniają. I pamiętaj zawsze, co wypowiedziane z duszą pozostaje, a to, co dotyka niewidzialnego, nigdy nie zostaje zapomniane. Dziękuję, że przeszłaś tę drogę ze mną. Do zobaczenia w następnym wideo.